Dzień dobry Państwu. Jest takie stare polskie powiedzenie, szczęśliwy dom, gdzie myszy są. Zaś Cyganie mówią, bo jak wesz od człowieka odejdzie, to śmierć. Proszę Państwa, ludy prymitywne zawsze ciągną do samozniewalania się i wspierania się wzajemnego. Dlatego żydowszczyzna ma tak wielu adeptów na całym świecie. To poczucie y, szczęścia żaby, proszę Państwa, ja już to mówiłem, zapadające się w świeży krowy placek na łące. Ciepło, przytulnie, a smrodu i niebezpieczeństwa śmierci przez zaduszenie się nie czuje. No, proszę to przeanalizować, co się teraz dzieje, że oni w ogóle nie potrafili przewidzieć tych prostych następstw i własnej polityki, i potężnych wstrząsów, jaki przyniesie wybór Hollande we Francji, czy Holanda, mówmy już tak spolszczenie, ja tak używam, bo to tak nie jest to gramatycznie, ale zrozumiale. No, prawie dwadzieścia lat ich szczęście trwało, zanim zrozumieli, no i sprzątnęli Gerenka, tego architekta Okrągłego Stołu, czym jakby podkreślili klęskę żydomasońskiej nowej Europy. Ja to już wcześniej opisywałem, jak to było, że żydomasoni najpierw właśnie y, koncepcja powojenna była wzmocnić R W P G, scalić ze Związkiem Radzieckim jako dużą siłę i później te dwie siły złączyć w jedną siłę europejską. A w tej chwili to się wszystko rozlatuje, bo weszły Chiny do gry i tu nie będę tego dalej, tej koncepcji opisywał. Rosji się nie da rozerwać na pewno, bo oni tam chcieli wprowadzić Chińczyków, no ale to są takie ich plany, one już w tej chwili nie są absolutnie możliwe do realizacji, bo rozpadnie się ta Unia. No i później próbowali, prawda, po tym w dwutysięcznym gdzieś roku, dwa tysiące piątym, ósmym, dziesiątym jeszcze jakieś tam różnych paranoicznych rozwiązań, a to klapa za klapą. I to na całym świecie, poczynając od tego W T C, Iraku, Afganistanu, wybuchów w Japonii i tak dalej. A już wobec Islandii czy Libii to już kompletne po prostu nieumiejętność postępowania i, i porażka tak naprawdę. I wobec całego południa Europy. Niezrozumienie w ogóle procesu budzenia się na powrót świadomości narodów, no i jakiejś takiej siły intelektualnej ich, bo myśleli, że wszystko jest zniszczone już tą socjopatyczną cybernetyką. A to nie jest takie proste. A oni dalej brną tymi utartymi ścieżkami krzyżowców i ten tępego ogłupiania na poziomie ameby. Uważają, że wszyscy są tą amebą i to każdemu wmawiają.
Jedynie co może tłumaczyć te ukryte żydomasońskie władze światowe, to to, że większość światowego żydostwa pochodzi jednak z Polski i podobnie jak tu wszędzie widzą takich dennych naiwniaków, którym wmówić można każdą dyrdymałę jako prawdę objawioną. A Polak inaczej nie potrafi, jak wiemy. Choćby mi ucięli nogę, drepczę za żydowskim Bogiem. Choćby mi ucięli dwie, o Maryjo, wielbię cię. No więc to jest... <laughs> Tak można przez wieki to wszystko. Żadnego pójścia za y, Czechami w piętnastym wieku. Jak już w dziesiątym poszliśmy i od nich przynieśliśmy tą zarazę, to później powinniśmy się z niej wycofać też za nimi. No, jak można było nie przewidzieć tej dalszej kolapsy żydowszczyzny, chociażby w sprawie emerytur, podatków czy powrotu do socjalizmu właśnie, co, co, co teraz będzie. No, cała ta koncepcja tego przygłupa, no bo ten socjopata Tusk, proszę Państwa, no to no, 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 on się, się sam kiedyś obwiesi, no bo nim się nie ma co przejmować, bo jedyne na co go stać, to pograć w piłkę z dziesięciolatkami. No. No, to jest w ogóle pajdokracja w Polsce, bo i tak zwany prezydent, yy, yy, jak pojedzie gdzieś na otwarcie przedszkola, no to to są ich szczyty intelektualne, więc no o czym my tu mówimy. Podobnie jak związkowcy, którzy, prawda, gdy im zamykał stocznię premier, no to poszli sobie z nim pograć w piłkę, zanim mu chałupę spalić. No, <laughs> nie wiem, czy Państwo to pamiętacie. A reszta to taka hipnoza Natanka, albo wojewódzki czy majewski show, czyli spoko, roko, koko. Takie. I dla podsumowania jeszcze tej całej sytuacji w Polsce, no to wiadomo, no, dziennikarze i ekonomiści to, ekonomiści to wprost paranoja liberalna. Nic innego nie istnieje w ich dźwięczących mamoną mózgach. No a partie polityczne, no to już jedyna, która y, można by uznać za jakąś prosocjalną, no to ma mikronowe poparcie społeczne. No, prowadzona jest zresztą przez Żyda Ziętka ta Polska Partia Pracy, i, i, więc no, nazywa się w dodatku ten człowiek Ziętek, no więc jak można hańbić tak szlachetne nazwisko, proszę Państwa. Ten bubek jest po to postawiony, żeby jakiekolwiek przebłyski ku socjalizmowi stłamsić i ośmieszyć. I to tak ma przy każdym, przy każdych wyborach to, to wyraźnie widać, że mogło być trzydzieści procent, później się z tego robi półtora czy zero przecinek osiem. Ja nie mówiłem tego na wiatr, bo sam parokrotnie go namawiałem, że go poprę i pomogę zrobić pierwszą siłą w kraju, ale jeśli mnie przyjmie na doradcę i odrzuci żydowszczyznę. No to Nie mówię to jako obrażony, odrzucony, tylko no, stwierdzam fakt po prostu. Bo ja wiem dobrze, jak moje koncepcje zaczynają być rozumiane i będą coraz szerzej przyjmowane. A żydowskie plugastwo dalej nie zwalnia tempa, chociaż już mu się nalewa za kołnierz. I to zamawianie właśnie tej ich wersji, żeby wszyscy w to uwierzyli, w Polsce trwa ciągle. Jakby to się działo gdzieś na odległej od cywilizacji wyspie. I dalej wałkują tylko te opcje liberalne, tradycjonalistyczne, niby, prawda? Religijne, katolickie, czyli nienawiść do Rosji i Związku Radzieckiego w różnych aspektach, demonizacja Stalina. I tu muszą powstawać ciągle, jest wielka potrzeba społeczna, musi powstać P J N, Solidarna Polska, PiSy, następne J K M-y, jakieś inne, inne, inne. <laughs> Przecież wiadomo, że ludzie dążą do socjalizmu w tej chwili, bo mają już dosyć tego i to nawet przemysłowcy, nawet przedsiębiorcy, nawet handlowcy, rzemieślnicy widzą, jak prowadził trzydzieści czy więcej lat, widział, jaka jest różnica i on dostrzega, że wtedy było normalnie, on narzekał na coś, kiedy miał dobrobyt. No. A reszta, czyli niby inteligencja w żydomasonerii. I to są złe siły, proszę Państwa, i potężne, i, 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 i katastrofę przynoszą. Ja mam, proszę Państwa, nawet masonów w bliskiej rodzinie. I oczywiście nie utrzymuję z nimi, z tymi osobami żadnych kontaktów. Nawet życzeń urodzinowych i imieninowych nie przesyłam. Są to ludzie wykształceni i mogliby zrobić coś dla dobra ogółu. Ale są całkowicie spacyfikowani przez żydowszczyznę, co już wyjaśniałem te zasady w poprzednim felietonie. I nie ma tam, proszę Państwa, żadnych wartości, tylko wyniszczanie. I to trzeba wreszcie zrozumieć. Bo i oni w tym tkwią i bardzo wielu, cała inteligencja prawie polska w tym tkwi. Tak, proszę Państwa, i dlatego nie ma oporu przeciwko temu bezhołowiu, tym złodziejom, tej mafii, tym gangsterom. A jeżeli chodzi o, mówię o tych członków mojej rodziny, to sam bym im odciął rękę. Mówię to publicznie. Gdy będą realizować żydomasoński plan zniewalania świata, obojętnie pod jaką są przykrywką. I trzeba być tego świadomy i trzeba to umieć zrobić. I trzeba być na to gotowy. Bo tu żartów nie ma. Czy to jest Kościół, czy prawica, lewica, to jedna wredna żydowska kur-, y, gnojowica. Dlaczego nie rozumiecie tej prostej układanki polityczno-ekonomicznej świata, proszę Państwa? Przecież to jest, widać, że to jest zagłada.
Nie dawać się na to nabierać. Bo to jest, no jak to najprościej wyjaśnić, no trafiłeś do zastępczej rodziny, no bo straciłeś rodziców, no obojętnie. On, oni mogli być ok, ale zmarli na przykład w wypadku, czy, czy na choroby, więc masz prawo wierzyć, że nowi też tacy będą dobrzy. A, a tu się trafia pijak, zboczeniec, narkoman. No bo tak jest, po osiemdziesiątym dziewiątym roku myśmy z ufnością przyjęli ten nowy porządek świata jakby. Czy nowy porządek Polski. A tu się okazuje, że to jest coś jak profesor Samsonowicz. No więc wstrząs. Ale ile on może trwać? No ja czasami to żałuję, że nie mam tej siły sugestii Kaszpirowskiego czy Nowaka i, i nie pokażę szklanki wody i, i, i żeby wszyscy zostali nagle uzdrowieni z tej żydowszczyzny. Bo tak naprawdę to wystarczy uwierzyć, że więcej od nich z-, wszystkich znaczysz i od ich omamów. No ale to trzeba mieć tą świadomość własnej wartości. No. I że ta Biblia, te białe kołnierzyki, rządy są dla ciebie większym zagrożeniem w tej chwili nawet niż islam, Chiny czy jakieś tam inne historie. Jeśli odrzucisz również omam materią i, i, i staniesz na poziomie, bo jak to mówią, żeby być na poziomie, to trzeba trzymać pion. A drudzy, a jeszcze inni mówią, że kiedy stoisz prosto, wszystkim <clears throat> to jest miłe. Gdy się skłonisz jednym, drugim wypniesz tyłek. I dlatego, żeby mieć charakter i nie padać na twarz przed tymi sztucznymi dziwami, cudami, świętościami fałszywymi, rozebrać te wszystkie kapliczki, jak mówiłem, te obiekty sakralne przeznaczyć na domy pracy twórczej, biblioteki czy ośrodki reaktywacji bezdomnych. Ale również mieć dystans do wartości materialnej i mieć świadomość, że my to pożyczamy od przyszłych pokoleń. Nawet te najpiękniejsze bogactwa, własne domy. Stąd też ta koncepcja już złożona w dwutysięcznym roku i to przez, proszę Państwa, przez ponad pięćdziesiąt krajów, yy, rządów krajowych i, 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 i ten system tego globalnego socjalizmu był złożony. I już można to wprowadzić, że każdy mieszkaniec globu ma praktycznie dy-, dywidendę roczną w wysokości stu tysięcy dolarów. Taki, na takim poziomie możemy żyć już w tej chwili, a oni nam mówią o, o braku żywności, o konieczności eutanazji, o wytruciu, o tam różnych takich historiach. Więc proszę sobie wyobrazić, jaki jest ogromny Ogrom pracy przed nami, żeby dokonać tych przemian i żeby to wprowadzić i w świadomości ograniczenie na przykład tej schedy, że możemy przepisać na przykład majątek, no na przykład te wysokości, nie wiem, różnie, pięćdziesiąt, sto tysięcy bez podatku możemy przekazać własności swoim dzieciom na, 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 na jedną osobę w euro, pięćdziesiąt tysięcy euro, czy sto tysięcy euro, czy dwieście, to można dyskutować, żeby nie wiązać, że nawet jeżeli jesteś właścicielem jakichś zamków, pałaców, to swojemu synowi czy dzieciom możesz przepisać no, na przykład po te dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, ułamek tego, resztę może dzierżawić i mieszkać w tej posiadłości, jak już tak żarłocznie go to pasjonuje, czy te samochody, które tam sklecałeś, czy jachty, czy coś. Ale tylko później dzierżawić, a reszta idzie do wspólnego wora i każdy inny ma prawo to dzierżawić. Dostaje, a, a po sobie może zostawić tylko niewielki, nie, bo po co ci to? I tak tego nie weźmiesz do groby, ten następny może to przepić, bo są, czy, czy, czy są choroby jakieś psychiczne, czy, czy inne jakieś rzeczy. Nie wiąż się z tą materią, natomiast tak jak przy tych kibucach, że można i z tych taksówek wspólnych korzystać, tak samo i z tego jachtu można wygrywać, można to zrobić na drodze losowań, że nawet zapadłej wsi. Poza tym część ludzi w ogóle z pewnych rzeczy rezygnuje. No na przykład yy, są tacy, co w ogóle na przykład nie lubią latać samolotem, innym szkodzi morze, w ogóle nie chcą. Przecież wiadomo, że w moim wieku to ja chętnie, chętnie bym pooglądał tam rafy koralowe czy coś, no ale już się nie nadaje do założenia akwelungu i tak dalej. No więc proszę Państwa, no przecież od razu to można tak pięknie poukładać. A tych chciwców, którzy zawsze będą grać w te trzy karty, no też dla nich miejsce się znajdzie. I to można bardzo spokojnie zrobić. Ktoś tu cały czas przeszkadza. Poprzez lichwę, poprzez inne czynniki niszczy się cały majątek świata i nic z tego nie wynika, nawet dla nich. Jest dla nich zagrożenie. Nie wiem, to ich tak ciągle rajcuje. Być tym szczurem i być niszczonym, bo oni sobie w końcu Holokaust wprowadzają. Proszę zobaczyć, w jakim tempie. No, no co dadzą te następne dziesięć partii, niech stworzą palikotów innych, prawda, czy tam Ziobrów, czy, czy nie wiem, czy Natanków nowych niech pojawią. No i co to da? To będzie się zapadać. On, oni po prostu niedługo tam już nikt nie przyjdzie nawet do tych świątyń, nawet gdyby nie trzeba było ich wieszać na drzewach, proszę Państwa. Kto w tą Biblię uwierzy, stek tych bzdur, kłamstw. Ja tak mówię może w tej chwili to chaotycznie, no ale proszę Państwa, już tyle razy to powtarzam, że troszeczkę takiego spokoju umysłowego i to wszystko można bardzo szybko wyprostować. I nie bać się tych chipów. Właśnie chip ograniczy, złodzieja samochodu ograniczy, bo będzie wszystko zanotowane tam. No i co, czego się boisz? No ja się boję wiadomości o mnie. No oczywiście, no są pewne rzeczy, proszę Państwa, no na przykład gdybym miał jedno jądro ucięte, no to ma, mam to o tym wszystkim mówić. Są pewne rzeczy, czy, czy pewne schorzenia, czy pewne sytuacje rodzinne na przykład, no.
Na przykład, że, że mój syn yy, z, z dyrektorką szkoły na przykład współżyje na kocią łapę. Chociaż to jest nieprawda, bo ja syna nie mam. No ale załóżmy. Ale generalnie to co my mamy tak do ukrycia? No co, że, jesteś, że my jesteśmy moralni, kochamy się i, i innych ludzi. A przecież yy, może być selekcja, zresztą to nawet w tych ankietach społecznościowych to ustawiałem, że są pewne rzeczy, które są w pewnym sensie yy, sekretne czy niejawne dla wszystkich. O dzieciach też, bo i, i wykształcenie, ale są tak samo u dzieci schorzenia. No po co komu wiedzieć, że ma tam jakąś chorobę, yy, która jest, yy, no, nawet może być śmieszna czy trudna i tak dalej. Ale to wszystko można tak bardzo ładnie poustawiać, no. Ale uwierzyć w siebie i w to, że, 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 że my mamy w końcu coś do zrealizowania tutaj. No. Oni bez przerwy mieszają nam. I, i, i dlatego można powiedzieć, że wszystkich prawie ich samych zresztą zaskoczyła ta sytuacja we Francji. Bo wiadomo, że mogą poprowadzić tamto w kierunku takiego lewactwa, czyli poparcie dla mniejszości jakichś tam seksualnych, innych historii, żeby dozorganizować życie we Francji. Ale jeżeli Francuzi się mądrze ustawią i wyciągną tylko te bardzo pozytywne elementy, te podatki dla najbogatszych, kwestie emerytalne, świadczenia, rozwój kraju, to będzie to pierwszy krok w rewolucji i to europejskiej. Myślę, mnie się wydaje, że, on, że to jest właśnie taki już dosadny krok rewolucji. Więc nie zaniedbuj się tak samo ty, no. Bo ten system się wywraca na pewno, bo nie może być inaczej, proszę Państwa. I, i, i ja mówię, i ten y, projekt y, złożony w O N Z-cie tego y, socjalizmu globalnego i, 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 i mój system gromadny, y, który opracowałem tutaj dla, dla Polski i, i, i narodów Sławii, to może ze sobą bardzo dobrze współgrać i możemy, to bardzo szybko te przemiany mogą nastąpić. Więc nie bądź hamulcowym przemian, bo możemy od nowa ukształtować cały świat. I ten system gromadny naprawdę jest rozwiązaniem i on się sp- sprawdzał na przykładzie innych systemów gromadnych, czyli jak mówię, kibuców, czy klanów, czy systemów plemiennych Afganistanu, Libii, czy, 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 czy innych, prawda? Należy się na tym na-, naprawdę spokojnie zastanowić. Tak samo jak ten socjalizm, no to jest właśnie prospołeczny, czyli co, tam będą wszystkie formy własności uznawane, nie tylko, że socjalizm to będzie kradł, kłamał i czy, czy coś takiego, bo to obrzucony został tym za to, że stworzył dobro. A kapitalizm właśnie, żeby był kiełznany, niech on będzie tym elementem. Jak już chcesz tam być ciągle na tej prywatnej, prywatnej własności i, i tam prowadzić sobie swój stragan, czy, czy, czy jakiś inny. Proszę bardzo, no. Czy naprawę samochodów? Dlaczego nie? Może być i spółdzielcza, może być i taka. No. Tak było w P R L-u i nikomu to nie przeszkadzało, bo każdy się rozwijał. Tylko nasza świadomość, no, pod wpływem właśnie tych, tych naszych wrogów w sukienkach. Nie może nam pęto indywidualizmu zabić prawdy. Jeszcze cię ten zasrany kapitalizm i omam żydowski, liberalny naprawdę nie zmęczył?